Grzybobranie 2024. Jesień. Tak to się zaczyna. Ładnie to wygląda. I tu piękny podgrzybek. O, jaki ładny. No i tak idziemy, szukamy dalej. Pogoda piękna. Wręcz idealna, 16 stopni. Także szukamy dalej. Kolejny okaz. Lekko go już coś tu wzięło, ale to tylko nie jest zdrowy. Piękny brzozaczek. Tutaj mamy maślaczki. Tu też w miarę zdrowe. Bardzo ładne. Kolejny piękny podgrzybek. Ładnie sobie tutaj wyrasta. Z pnia. Coś pięknego. I tu obok kolejny piękny, też świeżutki, malutki. Zobaczcie. Jaki piękny okaz. I następny piękny. Nie wiem, czy to podgrzybek. Wygląda trochę jak brzozak. Ale zaraz zobaczymy. Nie, podgrzybek. Bardzo ładny. Kolejne dwa ukryte piękne maślaki. Ukryły się w malinach. Kolejne piękne dwa podgrzybki. Jesienne. Bardzo ładnie wyglądają. No. No, prawdziwków niestety nie ma widać. Ale myślę, że jak tak za 2-3 dni, znam ten las, zawsze jest właśnie o tych samych porach występują te grzyby. Także myślę, że później będą. Szukamy troszkę dalej. No i myślałem o prawdziwku. I patrzcie, co mamy. Świeżutki, piękniutki, ładniutki. No nie taki świeży, ale trzecia klasa. Tu się zaczyna piękny stary las. Szczerze nigdy tu nie chodziłem i zbierałem, ale chodziłem i tak po prostu, żeby sobie zaczerpnąć świeżego powietrza, pospacerować, to tak. Ale nie, żeby zbierać tu grzyby. No ale zobaczymy. No już widzę na skraju lasu, tu właśnie gdzie wam przed chwilą pokazywałem. Piękny grzybuś, tam drugi i tu trzeci. Bardzo ładne grzyby. Już tam w głąb tego lasu wiadomo nie będę wchodził. Idę sobie tylko tak tą dróżką, tym skrajem, cofam się za chwilę. Bardzo piękny stary las. Wygląda to imponująco. Także dzisiaj kończę już grzybowy vlog. No i co wam powiedzieć szczerze. Pięknie tu jest. Zapraszam was za parę dni. Pozdrawiam. Trzymajcie się.